Zaczynamy, zaczynamy. Dzień dobry wszystkim serdecznie. Dzień dobry, witajcie moi drodzy widzowie, witajcie tam wszyscy nowo przybyli, staro przybyli, ogólnie wszyscy, którzy gdzieś tam są. Gdzie mi się to zapisało, ten cholerny głupi overlay? Jest na pulpicie w pobranych, dobrze, to niech będzie. Pozwólcie, że ja zamienię szybko tutaj overlay na Monthly Finals, aby była taka imba lekka, bo dlaczegoż by nie? Ja jestem jak najbardziej za lekką imbą. Więc już jest wszystko pięknie wybrane. Oczywiście mam stary overlay, zegarek jest nie tam, gdzie trzeba. Ktoś lubi placki. Zobaczmy, co się dzieje. Zmieńmy kolory drużyn. Na czerwono, w kolorze czerwieni, AutoChris.pl. Jego kolegą po lewej stronie jest natomiast Ruxe. Troszeczkę jeszcze niżej mamy twoją matkę, czyli Your Mother. Trochę tej joke'ów będzie na temat twojej starej. Niestety i jeden tej Zerguś, malutka perełka, Rastaman, który gra Zergiem, ma tak trzech protosów, a z drugiej strony jeden robaczek, KK Reaper, obok niego natomiast jest Atomic, ciut wyżej mamy Azazela, czy nie ma Terana, nie ma terańskiej imby, niestety bardzo mi przykro. Heart of the Swarm, 4 na 4, ci panowie mają czas do... Mają 15, mają 20 minut czasu StarCrafta. Macie 20 minut czasu StarCrafta 2, Heart of the Swarm i ja wychodzę. I jeżeli można, to wyłączcie stream. Bardzo bym prosił o wyłączenie streamu. A właśnie, patrzę się na ciebie, żeby to nie było. Ech. No właśnie. Więc napisaliśmy, co mieliśmy napisać. Zobaczmy, co się dzieje. Słuchajcie, taka chwilowa moment, parę pytań. Czy jest dobrze kolorystyka? Czy kolory są jak należy, nie są zbyt krwiste lub coś w tym stylu? To jest raz. Dwa, trzy. Wszystko dobrze działa, pięknie działa, skacze. Widzimy, że są jakieś ekspansje tutaj dla jednej strony, drugiej strony. Normalnie ekspują na wszystkie strony świata. Poszaleli tutaj dokładnie. Tak, byłoby fajnie, gdyby ktoś wyłączył te wszystkie podglądacze, bo oni na pewno podglądają, z tego w 100% tego pewny, dlatego nie mówię, co się tutaj mniej więcej dzieje, bo na razie nie ma sensu. <laughs> Oglądalność spadła o połowę. Nie, no nie, no nie, no 300 tutaj 160, 180 osób nie siedzi, bez przesady, nie przesadzajmy. A i przy okazji dzisiaj podczas streamu będziemy rozdawać darmowe Heart of the Swarm, to znaczy darmowe koty, będę rozmawiał dla was darmowe koty. Po każdym streamie wylosujemy jednego mojego kota do rozdania. Znaczy nie wiem komu wylosuję, ale wylosuję jednego mojego kota do rozdania w takim wypadku.
Więc cóż ciekawego jest, tak aby zwiększyć troszeczkę oglądalność. Więc rozdawanie kotów myślę, że zadziała. Jakiś cheese, widzę, że cheese'ów na razie żadnych dziwnych nie ma. Tu jest cisza i spokój. W jaki sposób będę koty losował? Wrzucę je wszystkie do jednego worka i tam wrzucę do środka szczura i ten, który zagryzie tego szczura i będzie miał go w pysku, ten zostanie kot wylosowany. Myślę, że to jest dobry sposób. O mój Boże, jedyny, co to się tutaj pojawiło? Skoro to jest mono battle jeszcze nie do końca poważne, to możemy chyba odstawić coś takiego jak Chroma Key, co nie? Dlaczego by tutaj nie można było dać Chroma Key'a? Czyli klucza chromowego. Chromol się tutaj dawać. Okej, ślicznie, jestem więc. Wyśmienicie jak jestem. Pięknie, od razu lepiej. Czy dzisiaj będzie jakiś co-caster? Nie będzie. A, proszę bardzo, tutaj już zaczyna się jakaś Reaper. KK Reaper zaczyna podgryzać. Pierwsza ofiara tej wojny padły to dronki jakieś były w ekspansji. Dwie zostały chyba zagryzione i jeszcze scout, więc dobra zagrywka ze strony tego gracza. Udało mu się coś dziabnąć. W takiej sytuacji, co jeszcze? Overlord tutaj przylatywał, żeby zeskautować Atomic, chciałby go tutaj ubić. Nie widzę, żeby miał jednak szansę. Widzimy, że jest Stargate ze strony jednego z graczy. O jejku, jejku, a cóż tutaj ciekawego może być. Kotoliski są na upgrade'ach 4-4, więc bez przesady. 4-4 plus upgrade do speedu, w szczególności tylko upgrade do speedu zaczyna działać w momencie, w którym ja odpalam puszkę z jedzeniem. Wyjmuję puszkę z jedzeniem, otwieram ją, upgrade do speedu jest tak nią! Mniej więcej tak to wygląda, więc ta jedna ze stron będzie latała, druga masa lingów, trochę roachy widzimy jest w drodze. Tak, dobrze tam słyszycie podsłuchiwacze obrzydliwe, wstrętne, nie powinniście podsłuchiwać, a jednak mimo wszystko to robicie. Dajemy tylko selected, aby było lepiej. Czy kolorystyka jest taka jak trzeba? Czy gamma nie jest za mocna, wy mi powiedzcie? No dobra, nie, chyba kolorystyka jest odpowiednia. I nie można aktywować hosta na koncie, na którym się nie ma wola. Musi być Wol oraz Hossa. Bo tak pytanie, coś się u góry dzieje? U góry mamy Dark Shrine. AutoChris potrzebuje swojego pierwszego Darka, ale dlaczego on próbuje zniszczyć ten pylon? Jak uniemożliwi budowę, jak zniszczy... Ale... Okej, Reaper chyba nie wiedział o jednej ważnej rzeczy. Przede wszystkim nie wiedział o tym, że jeżeli Dark Shrine nawet jest niepodłączone, to Darki i tak można tworzyć. Oczywiście ten pan nie ma minerałów, ten pan nie ma Warp Gate, to znaczy ten pan nie otworzył nawet Warp Gate'ów, więc tutaj AutoChris fail, pierwsza klasa od początku do końca. Speed to jest spowolnienie rzucone. Czy są gdzieś na polu bitwy jakieś Dark Templary? Nie widzę żadnych. Tak więc dobry timing na otwarcie, 35 sekund po ataku. Udało się tutaj trochę wybronić tego wszystkiego. Ma już, nie ma żadnych minerałów, nie ma gazu, nie ma żadnego darka. Darki teraz tutaj gdzieś w linii wydobycia któregokolwiek z tych graczy to byłaby rzeźnia. No on tego jednak nie robił. AutoChris sfailował. AutoChris ma 5 harvesterów i ma faila. I ja już bym chciał powiedzieć z chęcią, niech ktoś mu prześle kasę, żeby mógł zrobić te... A, darki, których już nie może, bo stracił Dark Shrine. Więc...
Niestety to chyba nie wyszło do końca tak, jak miało być. Cóż jeszcze ciekawego się dzieje na polu bitwy? Nic. Czerwoni się ładnie tutaj trzymają, jak już mówiłem, tutaj mają 20 minut czasu StarCrafta, aby się wykończyć. Bardzo ładnie tutaj sobie Reaper pilnuje tego wszystkiego, ale przepraszam, tak, Reaper, który jest Overlordem, który ma swojego Overlorda. Co my tutaj mamy? Podwójny Oracle, 12 Harvesterów zabitych, więc ładnie sobie tutaj przyszalał. Kolejny atak się już zaczyna. Dawaj, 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 Oracle zaczyna atakować. Słuchajcie, no jak to powiedział Day9 w którymś ze swoich show, Oracle w waszej linii minerałów to jest jak płacenie podatków. Nie chcesz, ale musisz coś takiego zrobić i tego nie uciekniesz przed czymś takim. Prawda? To jest pewne, jak grasz na Protossa, że gdzieś w którymś momencie twojego życia w linii minerałów będzie Oracle. Przed tym się uciec nie da. Ja bym chciał teraz tutaj zobaczyć to Oracle, żeby trochę poharasowało. Niebiescy w tym momencie są na pewno w lepszej sytuacji. Nie ma co ukrywać. Tak spojrzałem sobie na czat. Przydałoby się naprawdę tutaj wlecieć. A, już się Voidy pojawił, więc teraz to jest tańczy sobie, okej. Więc Kardynał postanowił sobie trochę zatańczyć, to znaczy on w sumie powinien być u góry, nad tym powinny być jednostki, które by tańczyły do tej szklanej kuli, no ale żałuję, że nie było tej ataku. To naprawdę wielka, wielka, wielka szkoda. APM, zobaczcie, jak ktoś tutaj sobie grzecznie spamuje. No, byłoby fajnie, gdyby ruszyli zaatakować, bo na razie nic tutaj ciekawego nie widzę. Po raz kolejny widzimy Darkshine Autochrisa, tylko szkoda, że on nie ma minerałów. Niech ktoś mu prześle minerały. No, weźcie, wyślijcie mu trochę kasy, no jak tak można. Więc Voidy Ruxera na razie sobie tutaj gdzieś krążą, są spory, ale spory nie miało zbyt wielkich szans na utrzymanie się. Nie rozumiem, dlaczego Queen nie jest atakowany, bo ten powinien jako pierwszy być zniszczony albo jakiś spor, ale nie, Ruxer wpadł na pomysł haczerka na początku, dopiero potem pomyślimy o czymś innym. A chyba byłoby lepiej na odwrót. Ekspansja po prawej stronie za chwilę zostanie zniszczona. Pożyczyli mu kasę, nikt mu żadnej kasy nie pożyczył. Żmędy jedne, po prostu chamstwo i drobnomieszczaństwo. Facet ledwo tutaj się wytrzymywał z kasą, raz sam rusza swoim oddziałem, przydałoby się, żeby gdzieś tutaj w linię wydobycia się wbił. Roache walczą, Reapera nie pozwalają tutaj wejść, no i po lewej stronie Your Mother, twoja stara, będzie się wbijał zelotami. Jeden kolos, trochę Voidów wystarczy, żeby przegonić Zerga bez najmniejszych problemów. Co tam u góry? Autochris znowu ma przerąbane i cały czas Autochris nie ma żadnych darków, no bo po co mu dawać darka? Tak, oczywiście rzućmy tutaj możliwość spowolnienia w momencie, w którym zeloty podbiegają bez speedu, uda się to złapać, wszystko zostanie zniszczone, ale Darkshine pora. Jeden Dark się pojawił u Autochrisa, powinien być zadowolony z tego powodu. Zerku dołu ma lekkie problemy, tutaj widać, że 30 poziom u tego Protossa, z tego względu, że jest inny skin na Zelocie. Voidy tutaj utrzymują, Voidy, są Voidy, Voidy przypiekają te roache bez najmniejszych problemów, z tego względu, że roache mają taką lipę, że nie są w stanie strzelać do góry, jeżeli się nie mylę.
No proszę bardzo, ładnie przykładowo 90, 30, jakie 91, 32 zabite jednostki. Oh yeah, baby, to jest to, co wszyscy lubią najbardziej, 30 parę zabitych jednostek. I jeszcze mu mało, jeszcze troszeczkę, dawaj, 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 dawaj. No jak widać tutaj podatek, poborca podatkowy niczego sobie. No i Voidy oczywiście są imba i widzimy, jak pięknie rozwalają dronki. Ogólnie wszystko, nawet przeciwnik nie próbuje nic robić, więc wojna Voidów. Tutaj nie wiem, dlaczego Garniak próbował tak przylatywać, bo u dołu były stalkery, chciał uciec. Równie dobrze mógł walczyć, przynajmniej cokolwiek by zniszczył, a nie, stracił wszystko. No i niebiescy, mimo że mieli początkową dobrą sytuację, że mogli spróbować atakować, teraz, no właśnie. Teraz są w odwrocie i nie widzę tutaj żadnych szans dla nich większych, bo stracili tutaj wydobycie, Zerg chyba stracił ostro wydobycie, chociaż czy ja wiem, może jeszcze się wybronią z tego wszystkiego. Nie, przepraszam, sobie mają szansę się wybronić, Voidy szaleją, hydry się pojawiły, należałoby uciec tutaj gdziekolwiek, na wyżyny wspiął się. Zobaczmy dochód, bo ja nie wiem, jak to wszystko wygląda. No niebiescy tak na oko mają podobną ilość harvesterów, tutaj czerwony ma tylko 6. Gdzie jest ten Dark? Pokażcie mi Darka, czy ja go znajdę? Jest ten Dark, 13 zabitych harvesterów. On może tutaj sobie poszaleć, ale nie u dołu, gdzie są dwa działa. Nie, to nie jest finał Zotaka. To są gry widzów 4 na 4. Więc tak się zastanawiam jedną rzecz. Pięknie, słuchajcie, lecimy na 30 klatkach teraz. W 4 na 4, kiedy dosyć ostro to już wszystko wygląda. Wydaje mi się, że nie będziemy mieli większych problemów. No i ten jeden Dark cały czas szaleje. 13 zabitych harvesterów. Tu już biedak za chwilę skończy swój żywot. Tak też jest, no ale jeden zawsze lepszy niż nic. No i co jest zniszczony? Robotic Facility. Bardzo fajna kara ze strony twojej starej. Stalki już podchodzą. Przydałoby się wycofać jeden piękny blink. No ale widzimy, u dołu Zerg straciły bazę. Dzięki za pomoc, serio, nie ma za co, tak to zawsze wygląda. No i za chwilę obie bazy Zerga zostaną zniszczone i wyjdziemy w pewien sposób na zero, bo Autocris prawie nic tutaj nie ma, chociaż Autocris po raz kolejny stawia swoje Dark Shrine. Po raz kolejny Dark Shrine stawia, jest twardy, Reaper wyszedł pisząc GG, więc widzimy, że niebiescy nieźle sobie radzą. Zostało wam 3,5 minuty. I ja wtedy wychodzę. Bo trzeba będzie się przygotować do Zotaka i tak dalej. Jeszcze Hydralisk zostaje zniszczony przed upgrade'em i tak też jest. Więc Hydry nie będą zapindalać jak lingi na speedzie. Bardzo mi przykro, stracona nadzieja na szybkie hydry. Nie wiem, co to było, Muscle Augments, chyba tak to się nazywa. Zostało ubite. Śmiertelnie ubite. Więc no, lingi się tutaj rzucają, Bane'y byłyby wyśmienite na te hydraliski, jeżeli by się udało gdzieś nimi dostać, dlatego Roach są ważne, by były na zewnątrz, a Bane'y byłyby tutaj pierwsza klasa.
Trwa tak, proszę bardzo, kolosy wchodzą sobie powolutku na górę, duża ilość kolosów, jest obstawa z zelotów, ale byłoby dobrze, gdyby ta armia walczyła w całości, a nie tak sobie pochodzi. Tylko pamiętajcie o jednej rzeczy, wojdy kontrują kolosy, to jest taka prosta sprawa. Szkoda, że kolosy nie są w stanie atakować wojdów, jakby nie patrzeć, to są wysokie jednostki, troszeczkę laser przechylić do góry, soczewkę tam przestawić i lejemy po tym wszystkim, ale to byłaby imba, kolosy, które mogłyby atakować tym laserem jednostki latające, mutale by chyba się popłakały, to by się jakiś kolos przydał. Nie wiem, czemu one walczą z haczerką zamiast walczyć z hydrami, no ale to jest tylko takie moje przejście, nawet raz on postanowił polatać, dlaczegoż by nie? Skoro chce, w końcu kolosy się pojawiły, trwa przypiekanie tego wszystkiego, no lingi, jak widzimy, krążą z każdej strony tej świata, dobre lingi nie są złe. I tutaj ktoś się bardzo denerwuje, ale to nie ma czym się denerwować, uciekaj, dobra, uciekaj, ling mi się gdzieś tutaj przylazł, mój własny, tam. Bez przesady. Więc wygląda na to, że za minutkę będziemy wychodzić. Niebiescy mają przechlapane, chociaż tutaj przyznać, że Azazil ma dużo stalków i trochę voidów. Jeszcze może sobie to jakoś radzić, gdyby nie to, że ekonomia reszty. Tak jest zawsze, to jest taka standardowa rzecz. Jak grają nasi przeciwnicy, to wiecie, był taki mem, że siedzą zarąbiście wszyscy w słuchawkach, skoordynowane, a jak gra mój zespół, stado małp przy kompach. Mniej więcej tak to wygląda. Więc wiecie co, wygląda to, że te 4 na 4 można uznać chyba za zakończone, bo ja muszę przechodzić na resztę. Wow, 46 probek to trochę dużo. Ja muszę przechodzić na Zota Cup, muszę zmienić serwer i tym podobne rzeczy, więc słuchajcie, było miło. Oni tutaj trochę za późno się zebrali, no ale było miło. Ekonomicznie po prostu niebiescy mogą tego nie wytrzymać. Tutaj są lingi, kolosy, jest trochę zelotów, mniej więcej jest cała taka fajna armia. Wildmany, gdzie w 5.09 wchodzi się do bazy Oracle. Coś o tym słyszałem, ale nie widziałem. Oczywiście, a nawet Dark się jakiś, nawet dwa Darki, ale to jest obserwer, więc to nie jest wielki problem. Lingi sobie tutaj gdzieś wbijają, nie ma nawet chyba blinka. Tu jeszcze jeden blink się nawet voidy się pojawiły. No nic, cała armia u dołu ginie. No nic, dzięki. Dzięki za te 4v4, good luck, have fun. Ja muszę uciekać. Ok, więc ja uciekam. W takim wypadku 4 na 4 było fajne. Ja w tym momencie muszę zmienić. Ja muszę w tym momencie zmienić serwer. Za chwilę będziemy z powrotem. Przede wszystkim parę ogłoszeń tutaj z mojej